Już u progu Nowego Testamentu odzywa się w Ewangelii Świętego Łukasza swoisty dwugłos o Bożym Miłosierdziu, w którym mocnym echem rozbrzmiewa cała starotestamentalna tradycja. Dochodzą tu do głosu owe treści znaczeniowe, które związały się ze zróżnicowanym słownictwem ksiąg Starego Przymierza. Oto Maryja na progu domostwa Zachariasza wielbi całą duszą chwałę Pana swego za Jego miłosierdzie, które z pokolenia na pokolenie staje się udziałem ludzi żyjących w bojaźni Bożej. Następnie, wspominając wybranie Izraela, głosi miłosierdzie, na które wspomniał stale ten, który go wybrał. Z kolei zaś przy narodzinach Jana Chrzciciela, w tymże samym domu, ojciec jego Zachariasz, błogosławiąc Boga Izraela, sławi to miłosierdzie, jakie On okaże ojcom naszym i wspomni na swoje święte przymierze. W nauczaniu samego Chrystusa ten odziedziczony ze Starego Testamentu obraz doznaje uproszczenia i pogłębienia zarazem. Widać to może najlepiej na przypowieści o synu marnotrawnym, w której słowo miłosierdzie nie pada ani razu. Równocześnie zaś sama istota miłosierdzia Bożego wypowiedziana zostaje w sposób szczególnie przejrzysty. Służy temu nie samo słownictwo, jak w księgach starotestamentalnych, ale analogia, która najpełniej pozwala zrozumieć samą tajemnicę miłosierdzia, jakby głęboki dramat rozgrywający się pomiędzy miłością Ojca a marnotrawstwem i grzechem Syna. Ten syn, który otrzymuje od Ojca przypadającą mu część majątku i z tą częścią opuszcza dom, aby w dalekich stronach wszystko roztrwonić, żyjąc rozrzutnie, to poniekąd człowiek wszystkich czasów, począwszy od tego, który po raz pierwszy utracił dziedzictwo łaski i sprawiedliwości pierwotnej. Analogia jest w tym miejscu bardzo pojemna. Przypowieść dotyka pośrednio każdego złamania przymierza miłości, każdej utraty łaski, każdego grzechu.
Mniej uwydatnia się w tej analogii niewierność całego ludu Izraela. Tak jakby to miało miejsce w tradycji prorockiej, ale również i tam sięga analogia marnotrawnego syna. Ten syn, gdy wszystko wydał, zaczął cierpieć niedostatek, tym bardziej, że nastał ciężki głód w owej krainie, do której udał się, opuszczając dom ojcowski. I w tym stanie rzeczy pragnął pożywić się czymkolwiek, bodaj tym, czym żywiły się świnie, które podjął się pasać u jednego z obywateli owej krainy. Ale nawet tego nikt mu nie chciał podać. Analogia wyraźnie przesuwa się ku wnętrzu człowieka. Dziedzictwo, które otrzymał od ojca, było pewnym zasobem dóbr materialnych. Jednakże ważniejsza od tych dóbr była godność syna w domu ojca. Sytuacja, w jakiej się znalazł wraz z utratą owych dóbr, musiała mu uświadomić tę właśnie utraconą godność. Nie myślał o tym w przeszłości, wówczas kiedy domagał się od ojca swojej części majątku, ażeby pójść z nią w świat. I zdaje się, nie uświadamiał sobie tego nawet i teraz, kiedy mówi do siebie: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Mierzy siebie miarą tych dóbr, które utracił, których nie ma, podczas gdy najemnicy w domu jego ojca mają. Słowa te świadczą przede wszystkim o stosunku do dóbr materialnych, a jednak poza powierzchnią tych słów kryje się cały dramat utraconej godności, świadomość zmarnowanego synostwa.